Pasaż prowadzi w głąb miasta. Ściany opowiadają historię. Kolory spłowiały, ale ciągle coś w nich żyje. Samochód mknie przez ulicę. Kurz unosi się po jego śladach. Na chodniku plastikowy kubek, gazeta, cień człowieka. Nic nie jest tu idealne. I właśnie dlatego prawdziwe. Miasto mówi po swojemu. W rytmie silników, w spojrzeniach, które trwają sekundy za długo. Tu wszystko jest blisko. Dźwięk, zapach, ciepło. Tijuana to codzienność bez filtra, czasem surowa, czasem piękna, ale zawsze prawdziwa. A potem granica, metal, drut, ślady dłoni na betonie. Linia, która miała dzielić, a stała się tłem dla muzyki. Tijuana. Miasto na krawędzi. Ale właśnie tam życie ma najwięcej barw.